Cześć, kolejne zadanie z matematyki. Tym razem mamy sprawdzić, wskazać zbiór rozwiązań takiej nierówności. Ta nierówność jest teoretycznie dość prosta, bo to jest teoretycznie nierówność liniowa, no tylko ten pierwiastek może tu troszkę pokrzyżować nam plany. Dobrze, przepiszę sobie najpierw tą nierówność, czyli mamy tak, pierwiastek z 19 minus 4,4 i razy 19 minus 7x i to jest większe od 0. No, pierwszą rzeczą, jaką bym chciał, żebyście zauważyli, to że to jest zwykła liczba. Czyli ja mogę sobie to podzielić śmiało przez pierwiastek z 19 minus 4,4. Śmiało to mogę sobie podzielić. Tylko pytanie jest jedno, czy to jest ujemne, czy to jest dodatnie, z racji tego, że tu jest nierówność. Jeżeli to jest liczba dodatnia, to znaku nierówności nie zmieniam, ale jeżeli się dzieli przez liczbę ujemną, to znak nierówności się zmienia. No i pozwoliłem sobie tutaj, jak widzisz, zapisać, że pierwiastek z 19 to jest 4,358898 i coś tam dalej było. Czyli odejmuję 4,35 minus, może tu Ci zapiszę 4,35 minus 4,40, tak? Bo 4,4 to znaczy 4,40 to 0 mogę dopisać. No to widać, że to jest mniejsze od zera, tak? Czyli z tego prostego wniosku wynika, że będzie 19 minus 7x i mam zmienić znak na przeciwny, bo dzielę przez liczbę ujemną. Ok? No i teraz co? Minus 19, czyli minus 7x jest mniejsze od minus 19. Tu znaku nie zmieniam, bo odejmuję 19, ani dzielę, ani nie mnożę. Dopiero tu, jak będę dzielił przez to, co stoi przy niewiadomej, czyli przez to, co stoi przy x, czyli przez minus 7, to tu znowu zmienię znak w drugą stronę i wyjdzie 19 siódmych, czyli x jest większe, tu można całości wyciągnąć 2 całe, 19 siódmych jest 14, czyli 5 siódmych zostaje nam tu. Czyli x są większe od 2 całych i 5 siódmych, czyli to jest, to odpada, no to pasuje, bo to odpada i to odpada. Bo mają być większe, tak, od 2 całych i 5 siódmych, czyli jeżeli narysuję sobie tu 2 całe i 5 siódme, no to strzałka mi pokazuje, że one mają w tą stronę, tak? U Ciebie musi być to na odwrót. W prawo w każdym bądź razie lecieć, czyli to jest ten przedział, czyli od 2,5 do plus nieskończoności. Tak? No. A tu minus zniknął, bo minus 19 przez minus 7 minus minusem daje plus. Więc powiem tak. Od tego momentu Czyli to, co jest w zielonej ramce, zadanie jest prościutkie, bo to jest bardzo prosta nierówność liniowa. Natomiast tu trzeba było właśnie zauważyć, że pierwiastek z 19 to jest 4,35, więc jak to odejmujemy, to to będzie liczba ujemna i trzeba znak zmienić na przeciwną. Ale to Wam powie kalkulator, tak? Że to jest taka liczba. Możecie mieć na maturach kalkulatory i dzięki temu, no, wiecie, że to jest ujemne i tak można było prosto zrobić to zadanie. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało możesz je pisać w komentarzach, choć chyba nie będzie, bo to jest takie już teraz dobrze wytłumaczone. Ale jak coś, to pisz. A póki co dzięki wielkie za uwagę i zapraszam Cię do kolejnych zadań z matematyki. Na razie!